W tym filmiku chciałam Was zachęcić do pozostawienia w ogrodzie samosiejek. Na jesień nie warto wszystkiego sprzątać z grządki. Jeżeli macie na tyle wolnego miejsca i nie przeszkadza Wam nieco chaosu w ogródku, warto pozostawić sobie niektóre rośliny, aby się same rozsiały na przyszły sezon. Zobaczcie, tutaj na tej grządce mam posadzoną cukinię, tam dalej jest arbuz, tu jest arbuz, tam dalej też są dynie, ale między nimi rosną też inne rośliny, które się zasiały same. Mam tutaj koperek. Jest teraz 10 czerwiec, on już taki ładny jest, duży, ma już kwiaty. Niedługo do kiszenia ogórków będzie dobry. Tutaj obok mi rośnie rumianek, roszponka. Tutaj też sama się zasiała, już kwitnie, niedługo się sama będzie rozsiewać. Amarantus tutaj rośnie, jeden rodzaj amarantusa, drugi rodzaj. Tu są jeszcze roszponki też małe, które się jeszcze nadają do jedzenia. Tam jeszcze obok też była sałata. O, tu jest jedna sałata. Tam są następne też dwie małe sałatki. Ja to wszystko nie siałam, samo się zasiało z pozostawionych roślin z zeszłego roku. Zobaczcie, na przykład tutaj obok mam sałatę, no, która już jest duża i nie nadaje się do jedzenia. Ale nie będę ją wszystko wyrywać. Część z niej wyrwę, bo jest faktycznie już za dużo, ale kilka takich sałat zostawię, żeby one zakwitły, a po zakwitnięciu same się rozsieją i będę miała od jesieni przez całą zimę aż do przyszłego roku swoją sałatę. Można ją sobie potem przepikować do grządek podwyższanych albo do szklarenki, do szklarni i mieć swoją sałatę przez całą zimę. Tutaj widać, że rosną arbuzy. Arbuzy rosną długo, przez całe lato, aż do jesieni, więc jak roślinki, które się tutaj same zasiały, będą już suche i się same rozsieją, to potem arbuzy, dynie i cukinia, która tutaj rośnie, całą tą przestrzeń wolną zapełnią i wykorzystają tą ziemię, która tutaj jest. Z samosiejek bardzo dobrze rosną też słoneczniki. Tutaj w zeszłym roku w tej grządce też się sam zasiał. Był słonecznik, taki duży, bardzo wysoki. I obok są młode z tego słonecznika, zasiały się same siewki. A tutaj obok też jest pietruszka naciowa. Ona się zasiała w zeszłym roku. Sama dostawiłam ją, żeby tutaj sobie rosła na tej grządce razem z ogórkami. Liście ma naprawdę ogromne, duże, ciemnozielone.
Ja Wam powiem, że naprawdę tam, gdzie się samo coś zasieje, gdzie mu pasuje od małego, to tam najlepiej rośnie. Zobaczcie, ta pietruszka, teraz jest 10 czerwiec, ona już prawie kwitnie, więc pozostawię przynajmniej jeden taki kwiatostan z nasionami. Nie będę go wyrywała w całości, nie będę wyrywała w całości, pozostawię, aby się sama też rozsiała na przyszły rok. Tutaj z kolei przy samych malinach zasiał mi się czosnek. On tu już jest chyba od 2 albo 3 lat. W zeszłym roku był mały, nie wyrwałam go, zostawiłam, żeby jeszcze podrósł. Widzę, że w tym roku ma już 7 główek. Tutaj są samosiejki kobosy rózgowej. W zeszłym roku była w tym miejscu, ale była też dużo mniejsza. Miała mniej owoców. W tym roku widać, że jest dużo, dużo większa. Jak się coś samo zasieje, naprawdę dużo lepiej rośnie. Już owoce ładne.